Kamil Jóźwiak, Bartłomiej Wdowik wykonał obieg za jego plecami. Dobre dośrodkowanie, szybko rozegrany atak, jeden do zera. Ewentualną dobitkę, Afimico Pululu pewnie płasko po ziemi zmylił. Jesus Imaz, Afimico Pululu, on miał dostać piłkę po tym obiegu od Jesusa Imaza. Wojtuszek! dwa do zera. Sebastian Bergier strzela równie pewnie jak Afimico Pululu i cieszy.